Dzień dobry, witam Was serdecznie w tym pięknym dniu. Dzisiaj omówię źródło dochodu, jakim jest działalność gospodarcza. Powiem, jakie są akceptowalne formy działalności, jaki jest wymagany okres i oczywiście jakie są dokumenty niezbędne do zebrania. Formy prawne akceptowalne przez bank to nie tylko działalność jednoosobowa. Są to również spółki osobowe, m.in. spółka cywilna, spółka partnerska, spółka jawna, spółka komandytowa. Procentowo do części udziałów, które posiadamy, możemy wnioskować o kredyt jako nasze źródło dochodu. Minimalny wymagany okres prowadzenia takiej działalności jest zróżnicowany w zależności od banku. Najczęściej banki wymagają, żeby taka działalność była prowadzona od minimum 12 miesięcy. Natomiast są również banki, które potrzebują pełnego roku obrachunkowego zamkniętego, albo takie, które po prostu potrzebują 24 miesięcy. Dobra wiadomość jest taka, że są od tego wyjątki. Są dwa przypadki, kiedy nie musimy mieć ciągłości 12-miesięcznej. Pierwszy to jest taki, że pracowaliśmy u pracodawcy na umowę o pracę, natomiast po tej umowie o pracę przeszliśmy na działalność gospodarczą, współpracujemy nadal z nim i wtedy takiej działalności wystarczy nam 3 miesiące, ale trzeba pamiętać, że ta umowa o pracę z pracodawcą przed działalnością musiała trwać minimum 6 miesięcy. Drugim wyjątkiem jest sytuacja, kiedy zawieszaliśmy działalność. Otóż niektóre banki przyjmują taką możliwość, czyli prowadzimy powiedzmy działalność od 24 miesięcy, ale w przeciągu ostatniego roku mieliśmy ją zawieszoną na kilka miesięcy. Bank jak najbardziej to zaakceptuje, tylko trzeba pamiętać, że do zdolności oczywiście policzy nam pełnych 12 miesięcy prowadzenia tej działalności. Dokumentami, jakie są wymagane niezależnie od tego, w jaki sposób rozliczamy się z Urzędem Skarbowym, to jest prawidłowe regulowanie zobowiązań w ZUS-ie i Urzędzie Skarbowym. Jeżeli chodzi o ZUS, to tutaj bezwzględnie każdy bank wymaga od nas takiego potwierdzenia. Może to być w formie zaświadczenia o niezaleganiu, bądź niektóre banki przyjmują 3 albo 6 miesięcy takich potwierdzeń. Natomiast potwierdzenie płatności do Urzędu Skarbowego nie wszystkie banki wymagają. Natomiast te, które chcą takiego potwierdzenia, będą od nas wymagały albo zaświadczenia o niezaleganiu, albo 3 lub 6 ostatnich potwierdzeń płatności podatku. Dodatkowo, jeżeli wnioskujemy o kredyt z dochodu ze spółki, to trzeba pamiętać, że bank będzie wymagał umowy tej spółki.
W związku z tym, że możemy rozliczać się z Urzędem Skarbowym w formie książki przychodów i rozchodów, pełnych ksiąg, ryczałtu lub karty podatkowej, omówię teraz po kolei, jakie konkretne dokumenty są wymagane w przypadku tych form. Zacznę od najbardziej popularnej, czyli książki przychodów i rozchodów. Tutaj bank będzie na pewno wymagał od nas tej KPIR-ki za rok bieżący w podsumowaniu. Natomiast niektóre banki mogą dodatkowo wymagać szczegółowo ostatni miesiąc tej książki przychodów i rozchodów, jak również pełnej książki takiego podsumowania za rok poprzedni. Na pewno każdy bank będzie wymagał od nas rozliczonego PIT-u, żeby zobaczyć, jaki był w roku ubiegłym ten dochód. Niektóre również będą od nas chciały amortyzację. Tylko tutaj warto pamiętać, że amortyzacja jak najbardziej działa na naszą korzyść, ponieważ te środki trwałe, które amortyzujemy, najpierw je odliczamy z kosztów, natomiast później przy liczeniu zdolności one podwyższają nasz dochód. Przy ryczałcie będziemy potrzebowali PIT 28 za rok ubiegły oraz ewidencję przychodów za rok bieżący. Rozliczając się na podstawie karty podatkowej, będziemy potrzebowali decyzję Urzędu Skarbowego o wysokości podatku na dany rok. Natomiast jeżeli rozliczamy się na podstawie ksiąg handlowych, to będziemy potrzebowali PIT 36 bądź 36L za rok poprzedni, rachunek zysków i strat za rok bieżący i za rok poprzedni. Oczywiście za rok bieżący kwartalnie, jeżeli się rozliczamy, to za ten kwartał ostatni, który jest rozliczony, oraz część banków, tak jak w przypadku książki przychodów i rozchodów, będzie chciała od nas również amortyzację. Podsumowując, wszystkie banki zaakceptują dochód z działalności gospodarczej, natomiast trzeba pamiętać, że nie wszystkie banki są nastawione na ten typ klienta. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że posiadając dochód z działalności, jeden bank da nam kredytu 200 tysięcy, a drugi przy liczeniu tego samego dochodu, z tych samych dokumentów, da nam zdolność na poziomie 400 tysięcy złotych. Dlatego warto przed wnioskowaniem o kredyt poprosić swojego doradcę, żeby dokładnie wyliczył zdolność kredytową w każdym banku, w którym chcemy starać się o kredyt. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to byłabym wdzięczna za łapkę w górę. Jeżeli macie temat, który chcielibyście, żebym poruszyła w filmikach, to zostawcie komentarz na dole pod tym materiałem. Natomiast my widzimy się za tydzień. Bardzo Wam jeszcze raz dziękuję i życzę pięknego dnia.